Żałujesz pójścia w politykę?
Tak, znaczy ja nie poszedłem w żadną tam politykę dużą, ale no, radnym tak, ale tam się spe-, specjalnie nie udzielałem i, i rzecz, tak.
No trochę poszedłeś, byłeś radnym Łomianek i kandydowałeś do Sejmu.
I rzeczywiście, rzeczywiście będąc radnym, to ja już po, po kilku miesiącach chciałem zrezygnować, bo widziałem, co tam się dzieje, że tam ludzie przychodzą i tak jakby nie mieli co robić w życiu, tylko po prostu mącić, że tak powiem, tak? Bez żadnych konkretów.
Ale ci radni właśnie, czy ludzie do radnych przychodzą?
Część radnych, część radnych, tak.
Aha, okej.
A tu, jeżeli chodzi o kandydatę, to też zostałem namówiony i też żałowałem i w ogóle nie, zamknijmy ten temat. To, to nie dla mnie, to jest, to jest, nie wyprę się, ale, ale mówię, że to był, to był błąd i, i tak, e, tak, i nie nadawałem się do tego i e,
No, to, to, tego się już nie wyprzesz, wiesz. To... Z list P S L u jeszcze tylko przypomnę. To po, po...
błąd, wielki błąd.
Okej. Ale to, a co cię skłoniło wtedy, żeby się zgodzić?
Coś nowego w życiu, że może, może jakaś, to, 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 wiesz, czasami jest tak, że coś się kończy i szukamy swojej drogi, swojej, to, co, co możemy robić w życiu. Czasami to robimy jakieś, jakieś, idziemy w jakimś kierunku, co okazuje się, że jest super, tak? I że no, no stwierdzamy po jakimś czasie, że, że no, dobrze zrobiliśmy, tak? Wchodząc w, w coś nowego, a czasami stwierdzamy, że to był wielki błąd i to był wielki błąd.